Pan.
Tutaj nie ma żadnego księdza, żadnego P S W.
Ja przecież spojrzę. Bo muszę troszkę to porządkować, żeby nie mnożyć, żeby nie mnożyć yy, yy, problemów, prawda?
Rozumiem, moderacja musi być.
Proszę bardzo, pańskie pytanie.
Znaczy, e, przed chwilą pominęliśmy sport taki, stwierdziliśmy, że to jest, to będzie i tak dalej, to
Nie,
Nie, nie,
wszystko zostało.
nie, nie, nie.
zapisaliśmy.
Istnieje. Nie, nie jest
Tak, ale nie
Zapisaliśmy sport.
wykluczone.
zaliczyliśmy tego tak naturalnie,
Zaliczyliśmy.
Jeszcze, jeszcze nie podjęliśmy decyzji.
jeszcze nie. Tak, ale wydaje mi się, że tak samo jest z gospodarką. Też w jakiś sposób ona jest i będzie, i będzie się tworzyć. E, mało tego, tak samo mamy wiele obszarów gospodarczych, które miasto wykreowało. Na Grunwaldzkiej te ośrodki, te parki przemysłowe i tak dalej, na obrzeżach miasta.
Jaszewskiego, Jaszewskiego nie Grunwaldzkiego.
Tego jest, tego jest pełno, wydaje mi się. Także to nie jest jednak
A skąd to jest? A skąd to jest? Jak pan myśli? No, no to tak przychodzi, przychodzi, tak, tak?
prywatni inwestorzy. Prywatni inwestorzy, tak?
Ale dlaczego przychodzą?
Panie dyrektorze, ja panu powiem, ale nie samym
No to, to trzeba stworzyć warunki.
Coś ich ściąga do tego, tak?
chlebem człowiek żyje.
No to, to też żeśmy cztery czy pięć.
No właśnie, bardzo ważny,
Ale to w takim razie jakim atutem miała być gospodarka w tym
No tak, rzeczywiście.
bardzo ważny dylemat, bo jednak jak spojrzymy na to, jak się rozwinęły miasta na
momencie?
Ja nie zaproponowałem czterech punktów związanych z gospodarką, tylko jeden punkt związany z gospodarką.
świecie, jak spojrzymy na to, jak się rozwijały gospodarki na świecie,
No to jak, jak, jak to sformułować, że, że bez tej przedsiębiorczości, bez małego biznesu, czy średniego, czy dużego, nie ma w ogóle o czym mówić?
A z czego chcecie żyć, panowie? Po prostu. Mnie się wydaje, że, że
Proszę, mówcie koledzy, no.
bo to, to co panowie mówią, to jest w, w, tym, w tym sensie jest sens, że, że generalnie nasz region, zresztą w większości regionów, chociaż nasz szczególnie, mówię przez całe województwo, jest oparty na małych i mikro, trochę średnich przedsiębiorstwach.
No.
Niewiele jest u nas tych dużych.
Na, napisaliśmy to, napisaliśmy to.
Tych dużych. Natomiast, natomiast, natomiast cały świat zmierza do tego, żeby nie rozwijać wszystkiego, wszystkich przemysłów, wszystkiego, jak to specjalizować.
tak.
W związku z tym ja nie chciał formułować jasnej w tej chwili, bo możemy się komunikacyjni i tak dalej, ale wyspecjalizow- wyspecjalizowany, wyspecjalizowany potencjał gospodarczy, tak
Jaka propozycja? Ale to już pan, ale pan zaproponował.
O, okej.
bym to nazwał. A w tym możemy różne rzeczy umieścić.
To, to rozumiem.
Skąd bierzemy potencjał
I
Bo jaki będzie
społeczny, skąd potencjał
co pod tym rozumiemy?
wyspecjalizowany, to jest olbrzymia dyskusja.
gospodarczy,
Olbrzymia
To nie my zdecydujemy, możemy tylko y, formując pozytywne warunki, natomiast i tak każdy przedsiębiorca, czy on jest
czy to jest mały? Dobrze, dobrze.
Tak.
jednoosobowy, czy to jest olbrzymi kapitał zagraniczny, on sam będzie decydował, żadnego prezydenta miasta nie będzie pytał, czy on ma tu, czy gdzie indziej.
Czyli chodzi, panie dyrektorze, panie dyrektorze, chodzi o to, okej.
To on sam. Czasami to jest, przepraszam, decyduje się między siódmym a ósmym dołkiem na polu golfowym w Kalifornii, że
Tak jest, tak jest, dobrze, ale o co,
Nie
wynosimy to, żeby
ale proszę państwa, proszę państwa, to jest słuszny postulat, tylko pamiętajmy, że my
daj Boże, coś jest proszę księdza, co nie, yy, ksiądz rozumie.
tylko żeby nie wszystko nazwijmy to
próbujemy,
Jakaś myśl,
wyspecjalizowane.
okej,
A
muzyczka
okej,
będziemy zastanawiali się co.
tak?
ale my próbujemy stworzyć tutaj warunki, czyli musimy to tak sformułować, żebyśmy powiedzieli, mamy stworzyć warunki sprzyjające wyspecjalizowanemu potencjałowi gospodarczemu.
Na przykład tak się zafascynowałam Jaromirem Nohabickim. Ksiądz zna? Musi ksiądz poznać, musi ksiądz. Wariat Czechów. Na miarę Cohena Okudżawy. No cudo, cudo.
Rozwojowy, tak.